Tak, T C G. Czy ktokolwiek pamięta w ogóle o istnieniu tego trybu? Jakby kompletnie nie słyszę, żeby ktokolwiek o nim mówił, a tym bardziej ktokolwiek w niego grał. Fakt, że jednak nie chcę sobie odpuścić tego trybu i pojawia się ten film z T C G może raz na rok albo pół roku, jest skutkiem tego, że może mam jakiś sentyment do tego trybu. Dużo osób narzeka na T C G i im się wcale nie dziwię, też to robię, ale wydaje mi się, że nadal są całkiem spoko. Nie bez powodu u-, ukończyłem wszystkie achievementy z tego trybu i chciałem sobie zobaczyć, jak T C G się rozwinęło przez ten cały czas, bo przyznam, że w tym momencie już nie gram w T C G. Kiedyś grałem bardzo dużo w ten tryb, a teraz już raczej jest on u mnie zapomniany. W momencie, kiedy zrobiłem ostatni achievement z kategorii T C G, tak naprawdę zapomniałem o tym trybie i od tego czasu w niego nie grałem. Więc myślę, że można zobaczyć, co nowego w T C G jest, bo myślę, że to jest wielki fenomen, że ten tryb jest taki niszowy, a nadal dostaje naprawdę duże update'y, twórcy nadal w niego inwestują i tak naprawdę to nie Star Rail jest tym wybranym dzieckiem HoYoverse, tylko T C G, bo nie wierzę, że ten tryb nadal jest prowadzony, pomimo tego, że prawie nikt w niego nie gra. Pamiętam, że kiedyś, kiedy T C G wychodziło, em, miałem wszystkie karty kupione, oprócz bohaterów, a teraz jak wszedłem w sklep z kartami, to się złapałem za głowę, ile jest tych nowych rzeczy. Więc na pewno twórcy dodają nowe rzeczy do tego trybu i dzisiaj sobie je sprawdzimy. Mm, zobaczyłem, że wszedł jakiś nowy event do T C G. Em, szczerze mówiąc, kiedy ja grałem w ten tryb, nie było żadnych eventów, więc w nie nie grałem i nie wiem, z czym to się je. Więc myślę, że możemy dzisiaj sprawdzić, jak ten nowy event działa i czy może rzeczywiście jest jakaś różnica pomiędzy tym, jak się grało w T C G dawno temu przy jego wyjściu, a tym, jak się w niego gra teraz. Em, <laughs> jeśli wam się spodoba, em, no nie ukrywam, że filmy z T C G nie mają za wysokich wyników, ale jeśli wam się spodoba, to doceniłbym lajka, suba i komentarz, a teraz zobaczmy, z czym się je ten nowy event. Z tego, co sobie na szybko przeczytałem, to ten stage tego eventu polega na tym, że kiedy zagramy kartę, to nasze aktywne postacie dostaną trochę obrażeń i im mniej mają one H P, to tym więcej damage'u będą biły, więc myślę, że jakiś deck by się przydał taki w którym masz jakąś przeżywalność. Nie jestem pewien, czy tarcza będzie tutaj dobra, bo jednak nie wiem, czy te H P jest nam zadawane jakby bezpośrednio, czy tarcze mogą blokować te zadawanie H P. Więc możemy spróbować z deckiem pod Noelle i Ningguang. Nie wiem, jak to wyjdzie. Jeśli będzie za łatwy ten challenge, to równie dobrze będziemy mogli pójść na jakiś cięższy poziom, bo tam widziałem, że są jeszcze trzy poza tym. Ale sprawdźmy, jak to, jak to będzie. Spróbujmy użyć jakiejś karty i zobaczymy, czy to rzeczywiście nam zada H P. Okej. Czyli no zagrałem kartę i moja Ganyu dostała trzy damage'a, tak jak to pisało tam. Więc raczej będziemy musieli ograniczać ilość kart, em, których używamy. Widzę, że ci przeciwnicy nie są jacyś super ciężcy, więc może ten challenge jakoś pójdzie. Ale teraz widzę, że rzeczywiście te trzy H P zabierane naszej aktywnej postaci jest naprawdę bolesne. Oj, nie wiedziałem, że to będzie takie ciężkie. Też ogarnąłem, że w tym pierwszym rolowaniu Dice Shardów zrobiłem mega faila, bo zrolowałem wszystko, co miałem cryo. Przez co nie miałem cryo Dice Shardów. Ale I guess <laughs> da-, długo, dawno w to nie grałem, więc mam prawo tak robić. Okej, on będzie już kończyć turę zaraz, więc mogę to zrobić przed nim. A, on już skończył turę. No to super. Z tego co pamiętam, to ten deck polegał na tym, żeby jak najbardziej zbudować Noelle, tak żeby mogła bić at-, mega tanie ataki, które zadają dużo obrażeń, więc postarajmy się ją zbudować. Plusy są takie, że jak teraz będę mógł zburstować Ningguang, to ona będzie mieć te wszystkie dodatkowe obrażenia z niskiego H P. Więc jeśli się uda, może będę mógł zone-shotować nawet tego Ruin Drake'a.
Moja Ningguang ma mało H P, co mi się bardzo nie podoba. I ogarnąłem, że nawet teraz nie mogę użyć żadnej karty, bo moja Ningguang po prostu umrze. To trochę komplikuje rzeczy. Ale nie ukrywam, nie widzę kolorowo tej, tej bitwy. Chociaż nie ma już żadnych supportów. Może się uda, ale tak raczej na styk. Oby teraz dobre role weszły, żeby mógł użyć tego bursta. To wszystko, czego potrzebuję. Tego Samacurla zabijemy, a tego Ruin Drake'a to już na pewno dobije samemu Noelle, więc nie powinno być aż takiego problemu. Też jeśli... Okej, jest Ellen. Ellen to jest kolejna potrzebna karta, więc jest coraz lepiej. No i teraz postawię tą Ellen, więc moja Noelle dostanie trochę obrażeń, ale myślę, że jest to warte. Trochę szkoda, że nie mam kostek na użycie bursta, ale mogę przynajmniej jeszcze więcej tarczy sobie nałożyć i myślę, że w tym momencie ten Drake już za dużo nie zrobi. No i poszło jakoś. Może było blisko, bo Ningguang oraz Ganyu umarły, ale za to Noelle dobiła resztę przeciwników, więc jakoś to poszło. Dobra, dostałem dwa tysiące coinów za tą wygraną i nawet nie mam na nie miejsca. Dobra, never mind. Czytałem sobie, co robią te pozostałe trzy challenge i ten wydaje mi się całkiem interesujący, bo jest tutaj jakaś mechanika, której wcześniej nie widziałem, czyli Special Defeat Condition. W skrócie polega na tym, że jeśli przeciwnik użyje skilla, to stracimy jeden punkt. Jeśli stracimy sześć punktów, to przegramy grę, więc możemy zobaczyć, jak to pójdzie. Patrząc na to, że przeciwnicy zapewne będą używać skilla dosyć często, to przydałby się nam jakiś deck, który szybko może mordować przeciwników bez większego setupu. Tak się zastanawiam, który byłby najlepszy, bo nie ukrywam, nie do końca pamiętam, co te deki robiły.
Ale myślę, że ten z Nahidą, Raiden i Kokomi może być całkiem spoko, bo Nahida może zadawać obrażenia wielu przeciwnikom naraz, a zgaduję, że tutaj będzie ich całkiem sporo, więc zobaczmy, jak to pójdzie. Dobra, plan był dobry, tylko trochę unlucky byłem i przeciwnicy zamrozili moją Nahidę w idealnym momencie, ale możemy spróbować jeszcze raz, teraz <laughs> może, teraz może się uda, bo no było całkiem blisko, jakby przeciwnicy po prostu użyli skilla sześć razy i przegrałem, ale teraz mi się uda. Na szczęście kostki mi teraz siadły, więc mam wystarczającą ilość kostek, aby użyć tego ulepszonego skilla Nahidy. Ma on działanie na wszystkich przeciwników, więc zadam obrażenia wszystkim przeciwnikom tutaj na ich planszy, więc myślę, że trochę nam to ułatwi. Wziąłem ten team, bo Nahida ma właśnie tą umiejętność, em, która aktywuje się na wszystkich przeciwnikach i bije wielu przeciwników naraz, więc na pewno będzie to bardzo pomocne w tej sytuacji. Mógłbym nawet em, w tym momencie użyć jeszcze jej bursta, więc jest to dla mnie bardzo fajne, bo wcześniej, kiedy chciałem użyć bursta, to mnie zamrozili i to był główny powód, dla którego przegrałem tamten mecz. Ale teraz widzę już, że jest o wiele lepiej. Mamy jeszcze trzy skille, a przeciwnik ma już tylko trzy karty. Może i ten slime i Hydrofroom mają trochę H P, ale myślę, że możemy sobie z tym poradzić. No i właśnie o to mi chodziło. Zamrozili moją Nahidę. Stało się to trochę później niż wcześniej, ale nadal bardzo psuje to moje plany. Tym bardziej, że teraz mógłbym zrobić Quicken na tym Hydrofroomie i na tych slime'ach. Teraz, kurde, nie mogę tego zrobić, bo moja Nahida jest zamrożona, a zostały im już tylko dwa skille, co jest nieprzyjemną sytuacją. I teraz się zastanawiam, czy zamienić postać na Raiden, czy na Kokomi, bo jeśli bym się zamienił na Kokomi, to mógłbym zrobić Electrocharge'a na tych dwóch postaciach i dzięki temu bym miał więcej Dice Shardów, ale jeśli on się zamieni na Hydro Slime'a, to będę absolutnie useless, mm, więc myślę, że pójdę tutaj w Raiden.
I no właśnie, ja- jakbym się teraz zamienił na Kokomi, to bym był w absolutnej dupie. Teraz mogę przynajmniej użyć bursta na tym Hydro Slime'ie, co na pewno zada mu mocną bombę. Tak naprawdę mogę tego nie wygrać nadal, pomimo tego mocnego ataku. Jeszcze Nahida nam trochę tutaj pomoże, pomimo tego, że jest zamrożona. No i teraz jest problem, bo został im jeden skill. Jeśli oni będą mieli pierwszy ruch, to, to automatycznie wygrają. Ja w tym momencie mógłbym użyć tego normalnego ataku na Raiden, ale wtedy oni skończą rundę pierwsi i po prostu użyją tego skilla, przez co przegram. Więc poświęcę tutaj te trzy Dice Shardy, aby po prostu zaczynać jako pierwszy. W dodatku ten turret Raiden powinien zabić tego, tego Hydro Slime'a um, i w dodatku tego Terror Shrooma. Więc myślę, że jeśli przeciwnicy nie wyciągną z rękawa żadnego skilla strasznego, który się automatycznie użyje, pomimo tego, że mam pierwszą turę, to powinniśmy to wygrać, tak mi się wydaje. Idealnie. Mój atak zadaje dwa H P, te slimy mają też dwa H P, więc na styk się udało to wygrać. Ym, jeden skill i byśmy przegrali, ale udało się to jakoś ogarnąć. Więc czy T C G się jakoś bardzo zmieniło przez ten rok, czy półtora roku, kiedy ostatnio tak dużo grałem w ten tryb? No na pewno się coś w nim zmieniło, ale nie powiedziałbym, że jest to jakaś wielka zmiana. Te eventy na pewno są fajne, urozmaicają trochę ten gameplay, dzięki czemu nie ma już tylko tych zwykłych walk, tylko są też jakieś challenge, które mi się całkiem podobały. No ale jakby nie powiedziałbym, że ten tryb się jakoś bardzo zmienił. Na pewno jest więcej kart, na pewno jest więcej bohaterów, na pewno są te nowe eventy, ale nadal jest to to samo T C G i naprawdę nie wiem, co oni by musieli zrobić, aby ten tryb powstał z kolan. Wydaje mi się, że naprawdę nie ma już wielu rzeczy, które by zachęcały graczy, aby nadal grać w T C G. Nawet jeśli są tutaj jakieś primogemy, myślę, że sześćdziesiąt primogemów nadal nie motywuje graczy, aby zacząć grać w T C G, które dla niektórych jest po prostu nudne i jakby szanuję tę opinię. Więc to by było chyba na tyle. Jeśli wam się spodobało, to oczywiście doceniłbym lajka, suba oraz komentarz. Nie wydaje mi się, żeby ten film został jakoś mocno przyjęty. W końcu to jest T C G, Em, nigdy tego typu filmy nie są jakoś super popularne na kanale, ale raz na jakiś czas fajnie zrobić taki materiał, żeby po prostu przedłużyć tą tradycję robienia filmów z T C G, pomimo tego, że no są one słabo przyjmowane. Więc jeśli jesteście wybranymi, którzy obejrzeli ten film, to doceniam naprawdę. No i oczywiście jak zwykle wspomnę jeszcze, że możecie wpaść na mojego Twittera, na którym często wrzucam jakieś różne wpisy. Link do niego jest zawsze w opisie. No i dzięki za oglądanie do końca. Do następnego filmu. No i cześć.